Dziękujemy, dziękujemy pani Dorocie. Wielkie gratulacje, dużo sił, wytrwałości. Jeszcze raz gratulacje pomysłu. A my wędrujemy do kategorii numer 5. W tej kategorii nagradzaliśmy najlepszych nauczycieli. A wśród nominowanych znalazła się pani Barbara Krajewska, nauczyciel w szkole podstawowej numer 5. To pedagog z 34-letnim doświadczeniem, opiekun samorządu uczniowskiego, organizatorka wielu akcji charytatywnych w szkole na rzecz Domu Dziecka w Zambrowie, na rzecz Fundacji Pomóż i Ty, na rzecz Fundacji Serce, Towarzystwa Nasz Dom. Do tego współpracuje z Miejskim Sztabem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, organizuje akcje zbiórki nakrętek na cele charytatywne. Otrzymała tytuł najbardziej lubianego nauczyciela w szkole. Prowadzi wiele działań rozwijających samorządność w szkole, między innymi debaty czy plebiscyty. Aktywnie pracuje w zespołach samokształceniowych Rady Pedagogicznej i jest członkiem zespołu do spraw ewaluacji wewnątrzszkolnej. Pani Barbara Krajewska. I posłuchajcie Państwo, kto jeszcze ma szansę zdobyć główną nagrodę w kategorii Najlepszy Nauczyciel, to pani Agata Czarniakowska. Nauczycielka w szkole podstawowej numer 4, to pedagog z 24-letnim doświadczeniem, opiekun i redaktor gazetki szkolnej. Uczniowie pod jej okiem zdobyli tytuły laureata wojewódzkiego konkursu matematycznego oraz wiele wyróżnień. Za realizację projektów w ramach eTwinning zdobyła krajowe i europejskie odznaki jakości. Pani Agata Czarniakowska prowadzi również zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze dla słabszych uczniów. W swoim wolnym czasie organizowała pogotowie matematyczne dla uczniów klas szóstych, opracowywała i wdrażała autorski program nauczania matematyki, aktywnie uczestniczyła w realizacji projektów międzynarodowych z programu Uczenie się przez całe życie Comenius. Pani Agata Czarniakowska. I nominacja trzecia to nominacja dla nauczycielki z Miejskiego Gimnazjum nr 1. To pani Anna Biała. Pedagog z 24-letnim doświadczeniem. Uczniowie pod jej okiem uzyskali ponad 30 tytułów laureata oraz ponad szereg wyróżnień w konkursach artystycznych, literackich, o zasięgu miejskim, rejonowym, wojewódzkim, ogólnopolskim, a nawet europejskim. Prowadzi zajęcia z matematyki, z przedmiotów artystycznych, jest także wychowawcą w świetlicy. Aktywnie współpracuje ze Stowarzyszeniem Szansa, a od 1996 roku jest kronikarzem szkoły. Utworzyła gabinet terapeutyczny, a także opracowuje i realizuje autorskie podstawy programowe. Pani Anna Biała.
I zanim wywołam pana przewodniczącego, to tylko powiem, że w tej kategorii pan przewodniczący nie poinformuje nas o wynikach obrad komisji, ale poinformuje o wynikach siedmiodniowego plebiscytu internetowego, bo to właśnie w ten sposób wyłanialiśmy w tym roku najlepszego nauczyciela. Tym niemniej informację poda jak zwykle pan Zbigniew Korzeniowski, którego zapraszamy na scenę.
Szanowni Państwo, jak wspomniał już pan Krzysztof, ta kategoria różni się nieco od innych. Kapituła przyjęła jedynie nominacje, natomiast internauci zdecydowali, że Złoty Żubr w kategorii najlepszy nauczyciel trafi do pani Barbary Krajewskiej.
Czekamy, czekamy pani Barbaro, zapraszamy na scenę, zapraszamy również tradycyjnie pana burmistrza i panią dyrektor. I już za chwilę ten szczególny moment, szczególny moment dla pani Barbary, ale również dla nas. To uświetnijmy go jeszcze brawami, przywitajmy panią Barbarę Krajewską, najlepszego nauczyciela.
Dobry wieczór Państwu, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Chciałabym z tego miejsca bardzo, ale to naprawdę bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy oddali głos na mnie, bo to był plebiscyt internetowy. Dziękuję przede wszystkim swoim uczniom, dziękuję ich rodzicom, dziękuję również absolwentom mojej szkoły i może nie tylko mojej szkoły. Dziękuję również wszystkim tym, którzy oddali na mnie głos. Chciałabym również z tego miejsca podziękować dyrekcji mojej szkoły, panu Andrzejowi Szeligowskiemu i pani Ewie Grajewskiej. To dzięki nim jestem dzisiaj tutaj razem z Państwem. Dziękuję im za to bardzo, bardzo serdecznie i cieszę się, że te 34 lata mojej pracy zostały ukoronowane tym właśnie żubrem. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Dziękuję.
Dziękujemy, gratulujemy. Plebiscyty internetowe mają to do siebie taką może trochę wadę, że głównie faworyzują głosy młodszych ludzi, ale chyba dla pani nauczyciel, dla pani pedagog to chyba dodatkowy atut i dodatkowe wyróżnienie, że właśnie to oni zdecydowali, że została uznana najlepszym nauczycielem. Gratulujemy, gratulujemy bardzo serdecznie. A od kategorii najlepszy uczeń, o, zdradziłem, <laughs> od kategorii najlepszy nauczyciel bardzo szybko i bardzo sprawnie można przejść do kategorii najlepszy uczeń. To kategoria numer 7. I już Państwu przedstawiamy Nominowanych. Na początku zaczynamy od nominowanych ze szkoły podstawowej. Pierwszą z nich jest Julia Gałązka. Absolwentka szkoły podstawowej nr 5 w Zambrowie, wzorowa uczennica, znakomicie łączyła dobrą naukę z wyśmienitą pracą społeczną i osiągnięciami sportowymi, a więc taki zrównoważony rozwój. Klasę szóstą ukończyła ze średnią ocen 5,83. Uzyskała maksymalny wynik 40 punktów na egzaminie szóstoklasisty. A do tego jest laureatem wojewódzkiego konkursu historycznego, laureatem wojewódzkiego konkursu języka rosyjskiego, drugie miejsce w międzynarodowym konkursie języka angielskiego, drugie miejsce w trzecim międzyszkolnym konkursie wiedzy o Januszu Kusocińskim, drugie miejsce w powiatowym konkursie historycznym Zambrów i okolice na tle wydarzeń Powstania Styczniowego, pierwsze miejsce w stylu grzbietowym w igrzyskach w pływaniu na szczeblu miasta, pierwsze miejsce w stylu grzbietowym w pływaniu grupy zachodniej i pierwsze miejsce w sztafecie 6x25. Proszę bardzo, angielski, rosyjski, pływanie, historia, wszystko potrafi. Julia Gałązka. Kolejna nominowana to Wiktoria Woroszyło, absolwentka Szkoły Podstawowej nr 4 w Zambrowie. Wzorowa uczennica. Klasę szóstą ukończyła ze średnią ocen 5,73. Zdobyła przy tym statuetkę najlepszego absolwenta roku szkolnego 2013-2014. A do jej osiągnięć należy laureat wojewódzkiego konkursu matematycznego, laureat wojewódzkiego konkursu przyrodniczego, wyróżnienie w międzyszkolnym konkursie matematycznym Kangur i wewnątrzszkolnym konkursie matematycznym Rachmistrz. A więc znowu renesansowa osobowość, matematyka, przyroda i wiele innych zdolności. Do tego wzór, jeśli chodzi o wychowanie, to Wiktoria Woroszyło. No i czas wreszcie na młodego mężczyznę. Jakub Trzaska to absolwent szkoły podstawowej nr 3 w Zambrowie. Też uczeń wzorowy. Ukończył szkołę ze średnią 5,45. A jego osiągnięcia to posłuchajmy. Laureat wojewódzkiego konkursu informatycznego, wyróżnienie w międzynarodowym konkursie matematycznym Kangur, trzecie miejsce w konkursie plastycznym uczniów szkół podstawowych województw Polski Wschodniej Nasz Region w naszej Europie. Jest również reprezentantem szkoły w międzynarodowym konkursie języka angielskiego English Expert oraz w wojewódzkim konkursie języka angielskiego. A więc podsumowując, informatyka, matematyka i angielski to są główne dziedziny działalności Jakuba Trzaski. Wielkie brawa! Kolejna Wyróżniona to Natalia Wojciechowska, uczennica piątej klasy cyklu sześcioletniego w klasie skrzypiec Beaty Stankiewicz w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia imienia Witolda Lutosławskiego w Zambrowie. A oto osiągnięcia Natalii. Drugie miejsce w pierwszym ogólnopolskim konkursie miniatury skrzypcowe w Warszawie. Pierwsze miejsce w pierwszym ogólnopolskim konkursie skrzypcowym w Lublinie. Pierwsze miejsce w dziewiątym Warmińsko-Mazurskim Festiwalu Młodego Skrzypka. Średnia ocen w szkole muzycznej to 5,25, a dyrektor Centrum Edukacji Artystycznej przy Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego przyznał Natalii stypendium artystyczne za wyjątkowe osiągnięcia edukacyjne. Tutaj zakres działalności trochę węższy, ale za to sukcesy takie głębokie i poważne. Głównie skrzypce. Natalia Wojciechowska. W kategorii gimnazjaliści nominowaliśmy Joannę Wdziękońską, absolwentkę Miejskiego Gimnazjum nr 1 w Zambrowie, która w roku szkolnym 2013-2014 uzyskała średnią aż 5,33. Współpracowała z kołem wolontariatu Serce na Dłoni i jest laureatem wojewódzkiego konkursu matematycznego. Wielkie brawa dla Joanny Wdziękońskiej. I szkoły ponadgimnazjalne. Tutaj pierwszą nominowaną jest Eliza Kalata, uczennica drugiej klasy pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stanisława Konarskiego w Zambrowie. A oto jej osiągnięcia. Średnia ocen 5,40. Zachowanie wzorowe. Brązowa odznaka dla uczniów wyróżniających się. Trzecie miejsce w ogólnopolskim interdyscyplinarnym konkursie Umarłym Pamięć, Żywym Pojednanie, Mój bohater Sybir XVIII-XX wiek. Uczennicy przyznano stypendium Prezesa Rady Ministrów na rok szkolny 2014-2015 i na koniec jeszcze coś ciekawego, członek zespołu szkolnego Kantylena oraz zespołu cheerleaderek. Pozdrawiamy i gratulujemy, Eliza Kalata. Kolejny nominowany to wydaje mi się, że nasz dobry znajomy, bo pamiętam go chyba sprzed roku i to chyba nie skłamię, jeśli powiem, że triumfował w tej kategorii. Krzysztof Mioduszewski, uczeń trzeciej klasy Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Konarskiego w Zambrowie. Oto jego osiągnięcia. Średnia ocen 5,30, laureat trzeciego stopnia w konkursie Olimpiada Wiedzy Archimedes plus Matematyka. Uczniowi przyznano stypendium Marszałka Województwa Podlaskiego w ramach projektów Wsparcie stypendialne dla uzdolnionych uczniów 2013-2014, a także stypendium Prezesa Rady Ministrów. Wielkie brawa, wielkie gratulacje. Krzysztof Mioduszewski. I w ten oto sposób zamknęła nam się stawka ubiegających się o tytuł najlepszego ucznia. Komu udało się zdobyć najwyższe wyróżnienie? O tym nam powie pan Zbigniew Korzeniowski. Najpierw brawa, a później zamieniamy się w słuch.
Decyzją kapituły tytuł najlepszego ucznia i Złoty Żubr w kategorii szkoły podstawowe trafia do Julii Gałązki. W kategorii szkoły gimnazjalne laureatką nagrody jest Joanna Wdziękońska. A w kategorii szkoły ponadgimnazjalne Złotego Żubra i tytuł najlepszego ucznia otrzymuje Eliza Kalata.
Gratulujemy, a więc w tym roku tak troszkę na przekór najlepszymi uczniami są uczennice. Gratulujemy całej trójce: Julia Gałązka, Joanna Wdziękońska i Eliza Kalata. Najlepsza trójka. Ja już uciekam, żeby był piękniejszy kadr, a Państwo brawa.